Wysoko wykwalifikowana kadra naukowa i administracyjna, międzynarodowe projekty, innowacyjne metody badawcze i specjalistyczna aparatura. Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk jest liderem w obszarze nauk o Ziemi.
Dążymy do poznania procesów i mechanizmów sterujących systemem Ziemi. Staramy się budować strategiczną infrastrukturę badawczą. Działamy na rzecz społeczeństwa, rozwoju gospodarki. Budujemy środowisko przyszłych liderów.
Działalność badawcza Instytutu Geofizyki jest skupiona w ośmiu zakładach: sejsmologii, fizyki atmosfery, sejsmicznych badań litosfery, hydrologii i hydrodynamiki, geofizyki teoretycznej, magnetyzmu, obrazowania geofizycznego oraz badań polarnych i morskich.
Mamy w naszym instytucie wiele działalności naukowych, ale zawsze opiera się to o lidera. Naszym priorytetem są ludzie. To nam daje możliwość prowadzenia prac naukowych na bardzo wysokim poziomie z jednostkami ze wszystkich kontynentów. Pracujemy z N E R C-em w Anglii, pracujemy oczywiście z ośrodkami w Stanach, to jest Scripps, z jednostkami w Japonii.
W zakładzie sejsmologii naukowcy badają naturalne trzęsienia ziemi i wstrząsy sejsmiczne indukowane eksploatacją zasobów ziemi.
Monitorujemy szczegółowo i analizujemy sejsmiczność terytorium Polski, także w celu ustalenia poziomu zagrożenia dla budowli krytycznych, typu elektrownie atomowe. Drugą częścią działalności to jest badanie antropogenicznych procesów sejsmicznych, które wywołane są technologiczną działalnością człowieka i na przykład eksploatacją podziemną lub odkrywkową energii geotermalnej, eksploatacją złóż ropy i gazu i szeregu innych procesów.
Badacze z Zakładu Sejsmicznych Badań Litosfery rozpoznają i modelują budowę skorupy ziemskiej.
Litosfera to zewnętrzna powłoka Ziemi, sięgająca do głębokości około stu kilometrów. W górnej części skorupy ziemskiej jest zarejestrowana historia ewolucji naszej planety. Badania geologiczne sięgają stosunkowo płytko do przy tej głębokości rzędu kilku kilometrów, bo tak sięgają wiercenia. Natomiast my używamy metod sejsmicznych, geofizycznych. Fale sejsmiczne sprężyste spełniają jak gdyby rolę rentgena. Źródłem tych fal sprężystych są trzęsienia ziemi. Musimy używać sztucznych generacji fal sprężystych przy pomocy eksplozji ładunków wybuchowych. I wtedy nazywa się to głębokie sondowania sejsmiczne skorupy litosfery Ziemi. Rozpoznanie struktury skorupy ziemskiej jest bardzo interesujące dla przemysłu naftowego, dla zwiększenia zakresu głębokości poszukiwań źródeł energetycznych.
Zespół Zakładu Hydrologii i Hydrodynamiki skupia się nad zjawiskami hydrologicznymi, które zachodzą w naturze.
Zajmujemy się badaniem całej hydrosfery, począwszy od opadów, spływu powierzchniowego, spływu podpowierzchniowego, modelowania suszy, powodzi, a również hydrodynamicznych procesów zachodzących w rzekach, na przykład przepływów, które są modyfikowane przez roślinność. W związku z zmieniającym się klimatem coraz więcej doświadczamy różnego rodzaju zjawisk ekstremalnych. Za pomocą technik komputerowych, modeli matematycznych staramy się takie zjawiska przewidywać i proponować politykę, jak kontrolować takie zjawiska, ewentualnie jak się do nich po prostu przystosować.
W Zakładzie Geofizyki Teoretycznej analizuje się procesy geofizyczne oraz rozwija matematyczne metody ich opisu.
Celem jest próba zrozumienia reguł podstawowej fizyki rządzących różnymi procesami, które wydają się na pierwszy rzut oka losowe. Na przykład trąby powietrzne, jakieś huraganowe zjawiska, nie mówiąc o trzęsieniach ziemi, wybuchach wulkanów, tsunami. Próbujemy zastosować nowoczesne techniki znane zwłaszcza z zakresu fizyki statystycznej do opisu procesów też, które wokół nas się dzieją. Komputery potrafią zasymulować sztucznie procesy fizyczne. Można tworzyć bardzo nowoczesne, bardzo wydajne algorytmy numeryczne, które właśnie znajdują już zastosowania aplikacyjne w meteorologii, w sejsmologii, a także w innych dziedzinach.
Naukowcy z Zakładu Magnetyzmu poznają budowę Ziemi dzięki badaniom pola magnetycznego.
Mamy obserwatorium magnetyczne, gdzie badamy naturalne ziemskie pole magnetyczne, jego natężenie, składowe, konwekcja. Procesy, które zachodzą w obrębie tego płynnego jądra Ziemi, prowadzi do powstania ziemskiego pola magnetycznego. I mamy zespół, który stara się dociec, jakie mechanizmy tym rządzą. Mamy zespół magnetotelluryczny. Przy pomocy elektrod, które są montowane gdzieś w części Ziemi, przy znajomości prądów wytwarzanych przez zmieniające się pole ziemskie, zespół ten dąży do tego, żeby poznać budowę tej skorupy ziemskiej. Zespół paleomagnetyzmu bada ruch dawnych kontynentów, tak jak one w sposób były ułożone, jak dochodziło między nimi do kolizji, zderzeń, powstawania łańcuchów górskich. Zajmujemy się paleogeografią w oparciu o zapis pozostałości magnetycznej w skale. Zespół magnetyzmu środowiskowego stosuje metody magnetyczne do monitorowania zanieczyszczeń antropogenicznych, czyli pochodzących od człowieka. Chodzi przede wszystkim o metale ciężkie.
Uczeni z Zakładu Obrazowania Geofizycznego zgłębiają wnętrze planety.
Portretujemy wnętrze Ziemi. Zajmujemy się strukturą skorupy ziemskiej, poszukiwaniami surowców mineralnych, zarówno złóż węglowodorów, jak i surowców mineralnych typu złoża różnych metali. Jest duże zapotrzebowanie na surowce mineralne. Telefon czy, czy komputer zawiera bardzo duże ilości tak zwanych krytycznych minerałów czy pierwiastków śladowych i dostęp do nich, poszukiwanie nowych złóż jest, jest bardzo istotne. Stąd wydaje mi się, że te badania, które prowadzimy, służą cywilizacji.
Pracownicy Zakładu Badań Polarnych i Morskich analizują zmiany procesów zachodzących w geosystemie na obszarach polarnych.
Jednym z takich tradycyjnych obszarów, który prowadzimy naszą aktywność naukową, jest obszar Svalbardu, w szczególności południowego Spitsbergenu i rejonu naszej stacji polarnej. Drugi obszar, który zamierzamy eksplorować w przyszłości, to jest obszar wschodniej Antarktydy. O tym, że klimat się ociepla, dowiadujemy się ze zmian temperatury i z procesów, które dzieją się w obszarach polarnych. Tam zmarzlina się roztapia i to jest główne świadectwo zmian klimatu globalnego. pięćdziesiąt milionów lat temu różnica temperatur pomiędzy równikiem i obszarami polarnymi była niewielka, wynosiła piętnaście stopni. Dzisiaj mamy różnicę sześćdziesięciu stopni. To jest wyjątkowy okres w dziejach Ziemi. Urodziliśmy się w klimacie zimnym, a ten klimat prędzej czy później będzie się ocieplał w drodze naturalnych procesów. Człowiek je przyspiesza. I te relacje pomiędzy naturalnymi procesami a procesami wspomaganymi przez działalność człowieka to są celem naszych badań naukowych.
W Zakładzie Fizyki Atmosfery naukowcy analizują zjawiska w atmosferze.
Zajmujemy się obserwacją oraz modelowaniem zjawisk w atmosferze. W naszych obserwatoriach prowadzony jest ciągły monitoring. Monitorujemy zawartość ozonu w atmosferze od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, elektryczności atmosfery od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego oraz promieniowanie U V B od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, co stanowi najdłuższą serię pomiarową na świecie. Modelujemy zmienności długo- i krótkookresowe takich parametrów jak zawartość ozonu w atmosferze, intensywność promieniowania U V B, koncentracja gazów tworzących smog atmosferyczny oraz innych gazów, które występują w stratosferze. Nasze badania mają charakter interdyscyplinarny. Dostarczamy prognozy dwudziestoczterogodzinne i natychmiastowe, tak zwany nowcasting, promieniowania ultrafioletowego na terenie Polski do celów bezpiecznego opalania.
Instytut Geofizyki nadzoruje również działalność kilku obserwatoriów, między innymi w Raciborzu, Świdrze czy na Helu. Centralne Obserwatorium Geofizyczne Instytutu znajduje się w Belsku Dużym.
Część obserwacji dotyczy zmian spowodowanych głównie tym, co się dzieje nad nami, w magnetosferze, w jonosferze. Obszar działalności naszego obserwatorium jest dość szeroki. Ostatnio powstało laboratorium hydrologiczne, a także pracownia skanowania archiwalnych materiałów geofizycznych. Prowadzimy głównie dla naszych potrzeb obserwacje niektórych wybranych parametrów meteorologicznych.
Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk jest wyspecjalizowanym ośrodkiem kształcenia i doskonalenia pracowników naukowych w obszarze nauk geofizycznych. Prowadzi studia doktoranckie, staże naukowe, praktyki studenckie oraz liczne działania edukacyjne i popularyzujące naukę.
Dla mnie najważniejsze jest, aby pracownicy naukowi prowadzili badania w sposób nieskrępowany, kreatywny, żeby stawiali sobie bardzo wysoko poprzeczkę. Chciałabym, żebyśmy prowadzili badania interdyscyplinarne. Zależy mi również na transferze wiedzy nauka-przemysł, żeby budować środowisko informacyjne, żeby nasze badania były rozumiane przez społeczność, żeby społeczność również była częścią tego procesu badawczego u nas w instytucie.
Potencjał badawczy, bliska współpraca z licznymi instytucjami naukowymi oraz wysoka efektywność zapewniły Instytutowi Geofizyki wyróżnienie najwyższą kategorią A plus, przyznawaną przez Komitet Ewaluacji Jednostek Naukowych. Badania dotyczące zmian klimatycznych, zanieczyszczenia środowiska, efektywnego wykorzystania surowców czy współpracy nauki z biznesem zyskują coraz większe znaczenie. Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk jest doskonale przygotowany, by sprostać tym najważniejszym współcześnie wyzwaniom.